Arr, witam was bardzo serdecznie w tym kolejnym odcinku z dodatku pirackiego.
A chuj szczury lądowe! Jest tutaj awo i mioda jeszcze. I tak, i powiedziałem...
To mi, kto, kto mi zajebał rum?
Oczywiście, moi kamraci.
I, i tak, i, po, i serio powiedziałem achuj, a nie ahoj.
Od kogo się tak długo odbijałem?
Od miody? Nie, ode mnie!
E, a właśnie naprawdę, ktoś nie powinien być hostem. Przecież miałem takiego laga, że Gnatos stał obok mnie, a u mnie biegł przez parę sekund. Do przodu bez celu.
Nikt, nikt się nie zapisywał na hostowanie, no to trzeba było tutaj, wiesz.
I tak byś mnie nie zgłosił.
Pomyśl mioda inaczej, nie będziesz miał lagów na nagrywaniu, jak będziesz sobie oglądał.
No.
Dokładnie. Tylko że wiesz, że ty na nagrywaniu...
Jest, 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 jest.
Ty na nagrywaniu widzisz cały czas moją perspektywę.
Zostaw mi go. Fuck.
Ale pomyśl albo inaczej. A.
To teraz jest.
Jak biegasz mioda, to zawsze mi się kojarzy, że jesteś żywy.
Myślałem, że powiesz, że jesteś Żydem.
E, kustomizacja.
Mm. Wow, o dziwo, ja nie posiadam.
Screw this!
Też nie, że nie chcę.
trzy, dwa, jeden, bom. Ej!
Nope. Nope.
Za szybko.
Tele, fast travel na mnie pipczy.
Pip, pip.
W sumie to...
Pip, pip, pip.
Jak sądzicie, w ile odcinków uwiniemy się z D L C-kami? Wszystkimi?
Wszystkimi czy?
E, dwadzieścia. dwadzieścia.
Czyli razem byłoby pięć...
Albo trochę mniej.
Czyli... Nie, no jeżeli dwadzieścia, to razem byłoby pięćdziesiąt odcinków.
Nie, to przepraszam, przesadziłem trochę. To dwanaście. O, może tak. O.
Nie no, bez przesady.
A, a co ci nie pasi?
Mamy, mamy, mamy troszeczkę robić, no... Wow.
O, takie skrzynki są ciekawe właśnie.
A, co ja zrobiłem? Kupiłem życie, a mogę aktywować Rampage. Ja walę. Jestem geniusem.
Ale w sumie jakby nie patrzeć, no to ej, dobrze powiedziałeś, że tak około dwudziestu odcinków, bo Tiny Tina Dragon's Keep jest na przykład długie.
E, panowie?
Tutaj ten e, dodatek jest dość długi.
Możemy zrobić tutaj questa na Rapiera? Na moje życzenie?
E, a tu, tutaj nie ma Rapiera.
Jest Rapier. Are you blind?
A on przypadkiem...
A właśnie lokacje ci się mylą.
Message, message in battle. To jest to. Rapier.
No to jak chcesz.
Będę was rapował. Rampage!
Uuu, I'm sorry.
Mioda, ty już nie musisz mówić, że masz Rampage'a, twoja postać się chwali. I got a rampage. I komuś trzecią wojnę za oknem słychać.
To nie u mnie.
Wiesz, beka by była...
Powiem tak.
Czyli chyba u ciebie.
Beka by, beka by była, gdyby ta wojna była prawdziwa, wiesz, ta Rosja, Putin i tak dalej.
Powiem tak. Ale, ale a właśnie, to jest możliwe, że ta wojna będzie. No spójrz na sytuację dzisiejszą.
Znaczy wiem, ale tak, to będzie nawet fajnie, jeżeli byłoby po wojnie, znaczy, no nie wiem, wiadomo, nie życzę nikomu wojny, tak? E, ale tak po wojnie, tak wszyscy mówią, o pewnie będzie wojna, ale dawno, jakie staruszki już to nagrywały, chociaż...
Czekajcie.
Nie sądzę, żeby Putin był na tyle głupi, żeby wojnę wywoływać.
Eee. A póki nie ma wojny, odwiedźcie Rosję, zanim Rosja odwiedzi was.
Okej. Znalazłem questa.
A może zmieńmy temat, bo...
No.
Wiecie, pamiętajcie, że Putin ma szpiegów wszędzie.
Nie, zróbmy to, bo to jest po drodze. Message Battle jest po drodze.
E, nie, jest na górze. A ta winda nie działa.
Jest po drodze, a to ta winda nie działa, no to właśnie.
No to trzeba iść na, naokoło.
Trust me, I'm an engineer.
Trust me, I am a space engineers.
Teraz miałem Awo.
Mm.
N.
To I am a nie, nie jest przekonujące.
Kagi.
Pałuj się, to jest najbardziej przekonujące.
A Sasaut?
Yes, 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 yes.
A wasz zdanie mówił.
Albo nie wie co powiedzieć.
Hmm, a mam dla ciebie pomysł. Powiedz yes, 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 yes.
No, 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 no! Odejdź, Skag.
Error.
Skag na mnie jakiś szarżuje.
Ty właśnie. Chcę, żebyś był skokowy, szlagowy. Hm.
Uwaga, snajperzy. Oni potrafią dać w kość.
E, na jeden pocisk idą.
No tak, ale... Też są dość potężni.
Pamiętam, tutaj mi dropnął legendarne S M G tak po prostu ze skrzynki z właśnie tej z D L C. To lepsze, tą skrzynkę jako jedyną A W się ominął.
I'm back, bitches.
Aha, Mioda się wyciszył. Wow, jego mikrofon nie pierdział.
Achievement get.
Że wbijałem mi do pokoju i...
A czy ła...
Sne, kończysz! Ja takie... Wypier. To to jest cooldown rate? Hmm.
Nie wiem, ja dalej biorę moją...
Ty, oni mogą po prostu strzelając wejść na wieżyczkę, fajne.
No tak.
Sądziłem, że one od razu się respią z kierowcami.
Nie wiem, ja dalej biorę...
Czy uda mi się zabić tylko kierowcę?
Ja dalej biorę moją snajperkę bez celownika cudowną.
A, nie da się, wieżyczka za mało damage'u ma.
Hopla. E, pomóc ci? Czy dasz sobie radę?
Hmm.
Eee, teraz już nie mam z czym sobie dawać radę.
Nie no, coś tam jeszcze ostało się.
Yes, Gnatos, I will murder you death.
Ej, second winda sobie biłem, o dziwo.
Aj. Snajpie, snajpienie mi dzisiaj nie wychodzi.
Masz dużego hejta, właśnie powiedziałeś. I have huge hate.
Nie, huge hand. Mam dużą rękę.
Ja wiem lepiej, co usłyszałem.
Ech.
Ale akurat powiedziałem prawdę, bo sprawdzałem teksty każdej z klas.
Prawda jest taka, że za dużo tu dla nas nie zostanie. Jak tu mioda lata.
A jak ty snajpisz?
Eee, a co, nie chcesz?
Nie wiesz co, moje snajpienie jest ma strasznie mało produktywne, ale tak zauważyłem, że już nam dzierżę już od jakichś dobrych kilku dobrych, od...
Okej, quest jest na dole.
dobrych, dobrych.
O, znalazłem butelkę.
Od dobrych kilku odcinków dzierżę już snajperkę, więc...
To jest krystalik. Ah. God damn it!
Onej. You've got a raper.
E, jak ktoś ma slagowego, to przygarnę.
Eee, ja mam zwykły.
Ja też zwykły.
Zwykły.
<laughs> Też mam zwykły. Whatever, ale wreszcie mam broń, która jest najlepsza w melee damage, tak więc ciągnę teraz.
I'm afraid to ask.
No. O, znowu miałem laga. Dzięki, Abuś.
Nie moja wina. A teraz patrzcie, jak chłopaki poginają jeszcze raz tutaj z powrotem.
Ej, Gage to nie chłopak.
A płciowo jesteś facetem czy kobietą?
Hmm. W sumie też
Jeszcze się zastanawiaj.
Abuś ma...
nieco racji.
Pogrążaj się, wiesz, jeszcze się zastanawiaj.
Abuś znalazł wrogów.
E, coś tu...
Abuś tyle. On pod mapę wlazł.
<laughs> Co za cham?
Co?
Ojej, jest tu! Wystaje!
Na nim nie zależy. Jak chcecie, możecie się zakolegować.
I don't give a fuck. Tak stoi przede mną, nagle się tak zapadł pod ziemię ze wstydu.
No i teraz każdego albo na hita, albo na dwa hity ciągnę.
Aha.
Oda Pirate. Jest, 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 jest.
To już do Sandmana nie ma co nawet mierzyć, prawda?
Nie. Tam, kurde, spadł. Synek. To uciekasz.
Wow, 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 wow.
The fuck is...
<laughs>
To było takie bolesne. Oj, sądzę, że mioda, że niedługo się już wyzbędziesz tego skilla, że wiesz, możesz biegać i rzucać dynamitami.
Ja już to mam. Ale czemu?
Wiem, ale mówię, że pozbędziesz.
O.
Czemu?
Bo uznasz, że w ogóle nie jest przydatny.
Właśnie.
I jeszcze tylko psuje tak jakby troszeczkę rozgryweczkę.
On jest przydatny właśnie.
Ta duża kulka energii, wiem, że ja mogę, nie wiem czy wy jeszcze, e, strzelana przez Deathtrapa mo-, e, pociskami zaktywować. A wtedy wybucha.
Wcześniej z nie korzystałem, bo nie potrafiłem. Teraz mam z boosted do Explosions, tak więc to ma sens. Tarcza.
Wiesz, to jeszcze musisz wiedzieć, jak tą postać rozwijać.
Filmik.
A, boś miałeś puścić... A, ten, no jak będziesz renderował, puścisz tutaj muzykę, tak?
No, a tak, i teraz miałbym puścić, tak? Tylko masz mi przypomnieć. E, ten Big Sleep jest trochę taki podobny do tego. E, ten Big Sleep jest... Mioda się wyci... O, już. Ten Big Sleep jest troszeczkę podobny do... Znaczy nawiąza... nawiązujący do... <sighs> Bioshocka.
No, w sumie jest nieco.
Taki podobniasty.
Pirat.
Znaczy nie, podobniasty, wiesz, wygląda mi te dwa, dwie kotwice tak jakby jeszcze. A Bioshock, przypomnijmy, że wiesz, gdzie się akcja dzieje.
Tak.
Biorę sobie snajperkę. Au!
Oh, you are dead, I am so sorry.
Zabiłem się własnym pociskiem, zostaw mi tego bukanera. Ej, mioda.
Bo kamera ci zostawiłem.
E, Awuś, możesz zrobić macięcie, muszę zrobić małą Z W.
Okej, ale to niech Scarlett się nagada. Okej.
Dobra, to Z W.
Okej. Gnatos, chodź tu. I jesteśmy z powrotem, Mioda ma już tam swoje problemy, musiał iść tylko dziecko nakarmić swoje.
Nie, mm, zgadnijcie, co musiałem zrobić.
Kompas.
Ten, kto zgadnie, do, dostanie ode mnie broń.
Poszedłeś do wytwórni czekolady.
Eee...
Nie.
Poszedłeś na górę do twojego taty, albo coś.
Ja to słyszę. E, czekaj, Awuś, powtórz, bo miałem małą ścinkę.
Poszedłeś do swoich rodziców po coś.
Nie rodziców. Do jednego rodzica.
Brata. Do taty.
A co tam robiłem?
Muloda. Nie, tfu, sorry. Eee, ej, czekaj, ta butelka...
Już została zebrana.
Jak wy ją otworzyliście wtedy?
Ja tu na granacie skoczyłem, Abuś. I wciąż nie zgadłeś, co ja robiłem.
Eee, nie wiem.
Pytanie, ma to związek z ogniem?
Tak.
Kominek.
Eee, blisko.
Odtykanie, odtyk...
E, przynosiłeś węgiel.
No, nie węgiel, coś innego.
Odtykanie klopa achtungiem.
E, to brykiety czy drewno?
Eee, ba bardziej węgiel.
No to może...
Coś koło węgla, Gnatos.
A.
Wsadzanie, wsa wsadzanie płonącego dynamitu w rurę klozetową.
No dobra, widzę, że tak już się zgadniecie. Dokładałem tak zwanego ekogroszku do centralnego.
O ja, no jako groszek nigdy bym nie zgadł.
No.
No niestety to jest taka nowy wręcz materiał ocie do ocieplany.
Ammo, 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 ammo.
Mów za siebie, to granaty kupuję. Two easy pieces, czyli dwie proste części.
E, czyli teraz Scarlett ma jedną, jedną zabraliśmy Sandmanowi.
Warm water.
Teraz zabierzemy jeszcze jedną Harpilionowi.
Ej, a może nie spoileruj tak już początku, Gnatos?
No sorry, piszę już po prawej. Right Harpilion.
No właśnie, czyli to nie
E,
Wiem, ale tak z, z góry postanowiłem, bo zaraz by strzelił, gdzie jest ostatnia i takie było takie słabe, bo trzeba, wiesz.
jest spoiler.
a nie.
A, bo co się boisz?
Ma się czarnoskórych murzynów, to trzeba ich pilnować.
O, fajne S M G jest.
Wiecie coś?
To jest na to dla...
To ja sobie...
Miałem coś innego powiedzieć i kurczę.
To ja sobie obejrzałem nasz pierwszy odcinek z Bordera i tak aż się łezka wokół kręci. I tak memories, jak sobie myślę.
A, tak wiesz, tak to było wtedy, jeszcze byliśmy piękni i młodzi.
To z tego, że to było kilka dni temu.
To było wtedy. W lutym.
Nie no, to było dobre trzy miesiące temu.
Wiecie?
Nie przesadzaj, że trzy.
Tak, w lutym. A co ja powiedziałem?
No trzy, do, więcej, więcej, bo zobacz, yy, odcinki wrzucam tylko dwa na tydzień.
A, bo to słuchasz.
No w sumie.
To trochę słabo, już takie trzy powinieneś.
A mamy trzydziesty, mamy trzydziesty trzeci odcinek.
W ogóle ciekawe jest to, że na żaglu można stać.
Mamy trzydziesty trzeci odcinek, czyli możesz sobie policzyć.
Yy. Możemy zrobić to?
Mioda prowadź.
A dobra. Możemy robić fabularne...
Mioda prowadź.
Czekaj, możemy robić fabularne, dopóki nie dostałeś po dupie.
Bo ja nie chcę, bo ja nie chcę Gnatosa, ja sobie coś tutaj ogarnę.
Prowadź. Eh, bierz Gnacia, ja coś jest spoko.
A, widzę już.
Nie!
Nie, czekaj, nie.
Jesteś skazany na mnie.
Nie!
Czekajcie, zmienię questa. Okej.
Gdyby nie to, że sam nie lubię prowadzić, to nie!
Płyniemy. Wie, wie, wiecie, że ja pojechałem szybszą drogą?
Mioda!
A ja pojechałem swoją drogą, więc jestem oryginalny.
Ty, ty, ty wredny słoiku!
<laughs> Chcesz, żebym odkręcił wieczko?
Ja jeszcze... Nie, ja jestem wrednym słoikiem, a mogę się dodać ty wredny słoiku bez nakrętki.
Nie.
Ty orzeszku niedosolony. Kawarena w tą stronę szła.
Tak, tutaj są. Zjadę ich. Bum, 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 bum.
<laughs> Tak.
<laughs>
Ty, jak, jak poprzewracałem wszystkich. Bum. Lepiej, żebym nie stracił samochodu, bo Gnatos tak czy siak będzie musiał kierować.
Nie. O.
Ja wysiadam, melee time. To jeszcze nie koniec, przecież tu będą reinforcements w drodze.
Wiem, dlatego otwieram najpierw skrzynki.
On żyje! On żyje!
Świecąca skrzynia.
No świecące zostawiamy dla Gnatosa.
Jej.
Ja tu walczę. Jest, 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 jest.
Jada, jeżeli chcesz dalej torturować Awo, zdobądź swoją łódkę przed nim.
Nie! Nie, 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 mioda!
To jeszcze nie koniec przecież.
Mioda, czekaj, czekaj! Mioda!
Oni tu jeszcze wrócą.
Weź mnie podwieź.
Ah!
Mioda!
Beautiful misery.
Nie! Nie!
Co chcesz?
Mioda!
Ja tu z nimi walczę.
Ratuj! Weź go, weź go ode mnie, weź go.
Howdy, partner. O fuck, to Exploder.
Ty prowadź. On chyba się zaciął mu samochód. Prowadź.
Hmm?
O, o, uda, uda się. Ja, udało się. <laughs> Przeżyłem. Ja żyję, jestem fajny. A, a masz.
Mi się wreszcie dobrze gra.
Ty zły knacie.
I'm coming for you.
No i patrz, i teraz jedzie prosto. Ech. Czemu się teraz nie kręcisz?
Kręcę się z inną częstotliwością.
Eee, dobrze, że mnie nie potrąciłeś przy, na drabinie. Bo chyba jak potrącisz mnie na drabinie...
A mogę drabinę potrącić?
Nie, ale jak nie potrąciłbyś na drabinie, to... Lalalala.
Okej, wróciłem. A co najlepsze, że mój mikrofon już nie pierdzi przy wyciszaniu. Nie wiem czemu, w ogóle on pierdział.
No.
Po prostu zacytuję tu słowa ze Skyrima.
Może dawałeś mu fasolkę po...
It was just my imagination. Może tak z wami było.
Dałeś mu fasolkę po bretońsku, to się dziwisz. Pick up Herbert's gift.
Już drugi raz mi... Nie, piąty raz mi wbija na nagraniu, albo szósty. Co się dzieje? To będzie chyba najbardziej udrękowy odcinek naszej, mojej karierze chyba.
Dobra, Awuś, cieszę cię, nie będę kierował już.
Mioda. Chodź, kieruj.
Co?
Bo ja nie chcę kierować, ale jednocześnie nie chcę siedzieć z Gnatosem.
O, prawda. Hmm, czekaj. Życia nie potrzebuję. Dobra.
Równoprawnie nie byłeś kierowcą z miodą, teraz ja mam prawo być kierowcą z miodą.
Mioda, chodź tu.
Hmm, Gnat, nie, nie, Gnat, Awuś, Gnat, Awuś, Awuś, Gnatos.
Awo już był.
Hmm.
Tyle razy cię podnosiłem.
No, na pewno.
No ty patrz, jego death trap cię pozbawił.
Zginąłem przez ciebie trzy razy, byłeś pół metra ode mnie.
Ale chciałem.
Wszystkim sekundy brałeś.
Menda.
Jej.
Zobaczysz, będziesz, będziesz wracał na piechotę, dziadu.
Ej, gdzie my jedziemy? Aha, tam jedziemy.
Roberta. Kto mi dzwoni na nagraniu?
Nie wiem, ale dzisiaj chyba wszystko przeszkadza na tym nagraniu.
Mnie chyba najbardziej.
Eee. Nienawidzę tych hovercraftów.
To chyba czyta Hovercraft.
Chujercraft. Pasuje?
Ty, a bo właśnie powiedziałeś nazwę marki telefonu.
<laughs> Eee, oszczędź sobie, proszę.
Ale nie, jestem tutaj poważny. Oglądałeś nie krytykę, tylko cena telezakupy, część druga.
Tak.
No właśnie. On tam podrobił, zamiast higher powiedział chujer.
No bo ten telefon serio był chujowy.
No on jest głupi. Przecież jest, jest taki cienki, ma wskaźnik laserowy, a powiedz mi, po cholerę ci wskaźnik laserowy w telefonie?
Żebyś mógł sobie nim grzebać w dupie.
<laughs> Albo co najlepsze, na, na, w reklamie pokazywali, że można go nosić na pończochach. Co to kurde strzela?
Znowu dźwignię mi zabrałeś.
No ale... No a ty mi zabrałeś miodę.
A, badass.
Pff.
Serio? Wiesz, że to do, z- do niczego nie prowadzi?
Wiem.
Hovercrafty.
I znowuż moja broń przeładowująca się osiem sekund. <clears throat> Jak nie dłużej.
I like this.
Musisz mieć pełen magazynek. Musisz.
No tak, ja mam... Nie, bo ja mam, jak mam Gunzelking, to mam e, w dwóch broniach naraz. Więc jak przeładowuję jedną, to siłą rzeczy przeładowuje się druga.
A właśnie ty te odcinki będziesz renderował jeszcze dzisiaj, tak?
Tak, tak, tak.
To ci na te, teraz wyślę nazwę piosenki, którą chciałem, żebyś, żebyś rzucił.
A mamy, a mamy zamiar jeszcze, a mamy zamiar jeszcze dzisiaj nagrywać, czy kończymy dzisiejszy maraton?
Szczerze nie, nie, szczerze nie sądzę.
Okej, szanuję to.
Awuś. Dźwignia jeszcze nie działa.
O, ale musisz teraz, przecież jeszcze nie zrobiliśmy mioda, nie skończyliśmy odcinka.
Wiem, ale potem, żebyś miał. Bo potem mogę zapomnieć.
Mhm.
U, ta skrzynia, którą otworzyłeś, była pełna money.
Uuu, tarcza z Roid damage'em. Free money, co najważniejsze, to nie Gnatos?
Mm.
Tak, free money. Which is man.
Man.
Ja chcę tylko ożyć.
Takie respawn na polu walki.
E, dzięki, że mi zabrałeś Second Winda.
Odwdzięczam się za przeszłe czasy.
Awo, gdybym jeszcze, gdybyś jeszcze zaczął wojnę ze mną, to byś miał dwóch przeciwników. Na dwa fronty.
E, nie, ty nie masz penisa, ty się nie liczysz.
A kto powiedział, że udzielał go na koniec, e, na koniec tego podstawki gry?
A chcesz, żebym zawołał kogoś, kto ma i to w dodatku metalowego?
E, nie, Death Trap to jest kobieta.
Czyli mój bus Axe to też jest kobieta, mam rozumieć.
No tak.
No nie wiem. To jest ono. Ma i masz problem teraz. Znaczy, może jednak ci go zostawię.
Nie. Mm. Czy my musimy tu iść? Pytanie ze stu punktów.
Tak, musimy. Tam, tam jest most, ale jest zablokowany.
A jest, widzisz jakąś inną drogę?
Nie wiem, ale jak w ogóle w Diablo mam zawsze taką tradycję, że jak e, na każdym odcinku minimum rośnie mi level o jeden. Tak, tak.
Nie, nie o dwa w większości.
Nie no, generalnie na przykład w pierwszym odcinku miałem level czwarty, w drugim, w drugim chyba...
Nie, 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 nie. W pierwszym odcinku mieliśmy level trzeci.
Ale ja mówię o Diablo trójce, którą sam nagrywam.
A Diablo.
No tak. Bo w Borderlandsie nie ma tak, że mam, wiesz, jeden odcinek na e, level, nie, znaczy jeden level na odcinek.
A, Badass Pirate.
Tylko ja bym tu bardziej nazwał, że to po prostu leci tak, gramy, bo gramy, nie? A tam mam, wiesz, pierwszy odcinek, w pierwszym odcinku wbiłem chyba trzeci, a w drugim odcinku miałem już dwunasty level, więc...
Jak się posypał. A, to granat, kurde. A zawsze coś.
No.
Pirate, hate you.
Mhm.
You are a pirate.
We, we do what, what we want because pirates free.
Your heart,
We are pirates.
do what you want, 'cause the pirate is free. You are a pirate, your heart, da, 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 da.
Dead pirate.
I to można słuchać tego godzinami, naprawdę.
Tak, to tą skrzynkę można otworzyć przez kratę. Patrzaj i się uczmy padawanie.
A, tą skrzynkę.
Ne, nic ciekawego w sumie. A, boś taki fok, już skrzynkę otworzyli. Cheatery jedne.
Nie, ja sobie tutaj powoli wszystko szukałem.
Ty, tutaj leci muzyka taka sama jak jest w Lynchwood, zauważyłem.
E, nieco podob-, nieco podobna, aczkolwiek nie sądzę, żeby to jest, była ta sama.
Tak, jestem wyjątkowo spostrzegawczy. To sama, założysz się.
Ja nie mam muzyki, jestem szczęśliwy, nie mam dylematów.
Czemu?
Jak można grać Bordera bez muzyki, co nie, Abuś?
No to jest tak trochę jakbyś...
Ona jest tutaj miodna.
Gram z muzyką, ale obecnie gra mi sama nie odtwarza.
Jakbyś jadł kanapkę bez chleba.
I wróciła. The pain goes here.
Sama gra mi serwuje bez chleba. Albo wprost przeciwne, kanapkę z chlebem.
Tak.
Ej, no bułka z chlebem jest akurat spoko.
E, właśnie, padłeś, powstań. Kanapka z chlebem.
A ty myślisz, że co się na Woodstocku jadło, jak się wszystkie pieniądze przepijało?
Aha.
<laughs>
Kupowałeś bułkę, kupowałeś chleb i jadłeś.
Because this is delicious.
Nie, because this is funny.
Hmm. A Woś, takie pytanie do ciebie. Czy ty jadasz awokado?
E, nie, generalnie nie. Raz kupiłem, e, się na tym przejechałem, ale... Znaczy, chciałem kupić,
Bo e,
I...
ale dostałem nim w łeb, także...
I tym razem, Awo, słyszałeś tego, co mówiła nasza pani kapitan Scarlett?
czekajcie, to jest skrzynka, a wy mechy nie, wie, nie wiecie?
Nie, a co ona mówiła?
Mówiła, że wjedź windą na górę i przygotuj się na zapach swoich koszmarów.
Hmm.
A kurde. To jest class mod dla Commando i dla Gunzerkera. Team, Team Bullet Generation. Interesuje? Półtora.
Eee, niezbyt.
Jeszcze coś dla mnie. Grenade Capacity, Kill Skill Duration. Nie.
Moja dźwignia.
Ej, a, a może poczekasz na miodę?
Ja tu byłem po skrzynkę.
Ha, hukę.
Zanim wróci, zdążę zjechać na dół.
Huh.
Nie, ona się chyba wolno opada. I ciekawi mnie mechy, czy
Chwila.
That's what, that's what she said.
włączyliście akumulator, który zasila windę.
Chwila, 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 chwila.
Yy, bo wiecie, co mnie ciekawi? Obczajcie, że mój nick...
Jest już w połowie drogi, zdąży winda zjechać.
Obczajcie, że mój nick odnosi się do pokarmu, jakim jest miód. Awo też odnosi się do pokarmu, jakim jest awokado. Więc czego odnosi się nick Gnatosa?
Eee, do kurczaka, ponieważ jak jesz kurczaka, zostaje kość.
O.
Hmm. Dużo...
A po co do kości? Przecież kości można wgryzać.
Większość mięsa o dziwo zawiera gnaty.
Łapcie granat.
Nie wiem, mi się zawsze Gnatos kojarzył z orkami w Gothicu.
Hmm.
Bo tam było takie... Zawsze jak się...
Ej, Skyrimie też są ork orkowie.
Jak, znaczy nie wiem, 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 ale mi chodzi e, dokładnie tutaj o Gothica trójkę, bo jak się pokonało właśnie jakiegoś Um, orka w walce, jak się, jak się go, jak się go pobiło, nie?
Ja w Gothica grałem, jestem ogarnę, mów dalej.
W sensie, ale nie zabiło, tylko na przykład, wiesz, wygrało z nim pojedynek, to on tak po jakimś czasie wstawał i mówił takie: o, moje gnaty! I to właśnie stąd mi się...
No też tak, pamiętam, no. Albo jak tam pobiłeś niewolnika, a nie na śmierć, tylko pobiłeś go, nie? To on takim głosem, taki jakby menel.
Też.
Takie o, moja głowa. <laughs> To mnie zawsze bawiło.
No, tak sobie myślałem, żeby na mój kanał nawet coś z Gothica trójkę.
Przygotuj się na zapach swojego koszmaru.
Hmm.
O.
Nie! Bro...
Dziadzia?
Brokuły.
That's a little bit obsessed.
Hmm.
You and me?
Anglicy nie mają problemu, żeby powiedzieć you and me, bo you to znaczy i jednocześnie i ty, i wy.
Ten trik.
No wiem, wiem. O, misiaczek.
Hmm, tu?
Liczymy. Gnatos, dołącz się.
Lol.
Mam drugiego.
Tu, patrz, na tym rysunku tutaj co stoi, tutaj Scarlett ma obie stopy, a tutaj już ma tylko jedną.
O! Wiecie co? To, jest, to są majtki. Zostałem, że to nie są majtki właśnie Scarlett.
No, chyba do tego twórcy dążyli, żeby tak wszyscy myśleli.
Właśnie to są majtki oryginalnie należące do Moxxi.
No w końcu jest niby taka obsesja.
O. Czekaj, coś ja miałem mówić, ja już zapomniałem.
Ale...
Aha. Mm. Gnatos, ty grałeś w Gothica w ogóle?
Wait, ja bym proponował, żeby tu zakończyć odcinek, ale mówca co chce ta.
Mm, kiedyś, ale to było dawno.
A właśnie nie, bo znowu będzie dziesięć minut i kurde.
No może zobaczę, ile jest.
No to właśnie.
Okej, jak już mówiłem, trzeba się zako- trzeba będzie zakończyć, bo jest e, dwadzieścia osiem minut.
Że jeśli masz jeszcze miejsce, to możemy nagrać jeszcze jeden, bo tak na upartego.
Hmm.
Eee, moje miejsce na dysku raczej nie sądzę, że byłoby chętne. Chociaż jakbym wyrenderował ten pierwszy odcinek, który miał niestety osiemnaście minut, wybaczcie, jestem ignorantem i nie znam się na czasie, to byśmy mogli.
No to excellent.
No to to by było na tyle, my się z wami żegnamy. Cześć, był tutaj Awo, Mioda i Gnatos i Papa.
Papa.
Tak, wszystko za was powiedziałem, żebyście
To było
Eee, pa, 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 pa,
nie mieli co robić.
szybkie.
pa.
Well, that was fast.
That was fast.
Masz fajną snajperkę, Gnatos. Fajna kolorystycznie.
Chcesz, chcesz Gnatos urozmaicić odcinek?
No.
To skacz.
Mm, po co?
Ty, tu jest zdjęcie Scar...
Na most skoczę.
Ty, właśnie. Mioda, chodź tutaj.
Hm.
Masz dla mnie trochę miodu?
Zobacz, o tutaj to sz- szare zdjęcie.
Ty.
No Scarlett w więzieniu.
Ona...
Ma e, osiemdziesiąt cali wzrostu.
On... Ja pomyślałem o czymś innym. Tak jak spojrzałem na jej prawe oko, to myślę...
I z czapką w dodatku pozwolili je zrobić?
Jak spojrzałem na jej prawe oko, to myślę, kuźwa, Terminator.